dwudziestego szóstego września na blogu S C S Software pojawia się informacja na temat przebudowy miasta Calais w kolejnej aktualizacji jeden kropka trzydzieści dziewięć, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software, a w dzisiejszym odcinku mamy pierwszą oficjalną informację na temat nowości, jaka ma pojawić się w kolejnej aktualizacji jeden kropka trzydzieści dziewięć do Euro Truck Simulator dwa. Oficjalna, bo nieoficjalnie mówi się jeszcze o pewnej rzeczy, o której nawet wspomnę w tym filmie, bo pojawiła się na tych zdjęciach, ale o tym za chwilę po właśnie tej głównej informacji na temat przebudowy miasta Calais właśnie w tej kolejnej aktualizacji. No i prawdopodobnie będzie to już końcówka lub w ogóle koniec, bo nie wiem, ile tam zostało do przebudowy, jeśli chodzi o podstawkę Francji. No ale S C S Software postanowił już tutaj dokończyć sprawę związaną z przebudową Francji, więc jeśli ktoś czeka na przebudowę Niemiec, no to będzie musiał się uzbroić oczywiście w większą cierpliwość. No jakby ktoś zastanawiał się, dlaczego oni teraz skupiają się tylko na Francji, a nie skończą Niemcy, no to, to z tego względu, że wolą już dokończyć to, co zaczęli, chociaż to w sumie też można powiedzieć przy Niemczech, no ale jest jeszcze też taka kwestia, że wychodzi też dodatek Iberia, więc wolą tutaj też poprawić te tereny Francji, żeby one zbytnio nie odstawały od tego, co jest w dodatku Vive la France. No możliwe, że to jest jeden z takich głównych powodów. No i dodatkowo łatwiej im przebudować Francję z tego względu, że no we Francji jest dostępny Street View, a oni właśnie robią swoje mapy za pomocą zdjęć Street View, a w Niemczech Street View jest zakazane i tam praktycznie jeśli chodzi o zdjęcie, no to są tylko od pewnych osób, ale są to zazwyczaj zdjęcia przy różnego rodzaju zabytkach, specjalnych miejscach i tym podobne. Jak ktoś nie wie, to, to może w tej chwili wejść sobie tam w mapy Google i zobaczyć Niemcy. Praktycznie pusto, bo jest to zakazane prawnie. Także Francję im łatwiej przebudować. A teraz przechodząc już w-, do właściwego tematu, do postu, no to tak, przejdźmy do właśnie zdjęć, które przedstawiają nam tutaj jedną z bardziej zauważalnych zmian, która ma pojawić się właśnie w aktualizacji jeden kropka trzydzieści dziewięć. No i na pierwszym zdjęciu możemy już zobaczyć to, co zostało przede wszystkim przebudowane w Calais, czyli port. No i nie bez powodu skupiono się na tym porcie. Większość osób tutaj jeździ, to miasto właściwie słynie z tego portu. No i trzeba przyznać, że to, co było i jest do tej pory w tamtym miejscu, gdzie jest ten port, a to, co będzie, no to jest to wielka, ale to wielka różnica, bo jak widać ten port, no nie tylko został przebudowany, ale wydaje mi się, że został postawiony kompletnie na nowo, bo wygląda kompletnie inaczej. No i wygląda bardzo, bardzo ładnie, to trzeba przyznać, jest bardzo rozbudowany.
Bo już na początku witają nas tutaj takie bramki, terminale, przez które trzeba normalnie przejechać. Na jednym ze zdjęć chyba można było zobaczyć, że tych terminali jeszcze przed tymi, o właśnie na tym, jest jeszcze więcej. Dosyć ciekawa sprawa, ale możliwe, że te jedne prowadzą bezpośrednio do promu, a te drugie wjazdy tam po prawej stronie bardziej prowadzą na te parkingi tutaj też po prawej stronie. Dodatkowo na tym parkingu widać ciekawą rzecz, ale o niej wspomnę później. No i jak widać, po przejechaniu już tych bramek możemy w dalszej części dojechać do tego jednego głównego promu, który zabierze nas oczywiście do Wielkiej Brytanii. Dodatkowo, jak widać, mamy tutaj do czynienia z dwoma promami. Tutaj jest prom numer dziewięć, tak to nazwijmy, a tutaj prom numer osiem. I coś mi się wydaje, że jeden prom będzie służył do tego, że dzięki niemu będziemy mogli dostać się na tereny Wielkiej Brytanii, a drugi będzie miejscem, w którym będziemy respić się, gdy będziemy chcieli powrócić z Wielkiej Brytanii do Francji. Prawdopodobnie taki będzie podział. Idąc do kolejnego zdjęcia, tutaj mamy bliższy podgląd na prom numer dziewięć, prawdopodobnie ten główny prom, z którego w większości będziemy korzystać. No jak widać, on też wizualnie ma tutaj dwa piętra, ten niższy oczywiście dla ciężarówek, z którego my będziemy korzystać. No i mamy też ten wyższy poziom, ten górny, który jest prawdopodobnie tylko wizualnym poziomem, bo wątpię, że tutaj samochody ruchu A I będą tutaj wjeżdżać. Wątpię w to, że będą tu się takie pojawiać, no ale ważne, że jakoś to oczywiście wygląda. Na trzecim zdjęciu mamy bliższe ujęcie na te dwa promy. Tutaj właśnie jest to czwarte zdjęcie, które wcześniej pokazałem. Tu mamy widok na te początkowe bramki i co ciekawe, na pierwszym planie możemy też zobaczyć dosyć wysoki płot, dosyć ciekawie zakończony, bo drutem kolczastym. No i co ciekawe, praktycznie cały port jest tak ogrodzony. No i tak, pewnie dobrze kojarzycie, chodzi o tą sytuację, która miała miejsce parę lat temu i trwała przez długi czas. Nie wiem, czy ona nadal trwa. Możliwe, że już się nie opłaca trąbić o tym medialnie, więc już się to nie dzieje. No chyba że pojawił się spokój, tam wszyscy dostali się do Wielkiej Brytanii i tyle. No ale jak coś, nie będę wspominał, o co chodzi, bo wiadomo, o co chodzi. To była dosyć głośna sprawa, zwłaszcza w temacie transportu, ale dobra, mniejsza z tym. Na piątym zdjęciu mamy tutaj widok na wjazd do właśnie promu numer dziewięć, no i też wyjazdu do tej takiej głównej drogi. Tutaj mamy właśnie dalszą część tej drogi. Jak widać, trafik będzie sobie tutaj normalnie jeździł, także fajnie, że nie będzie tu pusto. No właśnie, na siódmym zdjęciu możemy zobaczyć ten prom z dalszej odległości. No jak widać, ten port jest bardzo ogrodzony i to nie tylko widać to w tym miejscu, ale też w tym. Praktycznie ten cały teren jest tutaj ogrodzony. No, S C Software po prostu odwzorowało to, co jest normalnie w rzeczywistości. Tak mi się wydaje, bo w sumie nie sprawdzałem, jak to tam wygląda na Street View, ale możliwe, że w tamtych terenach coś takiego jest. Możliwe. A S C Software to po prostu odwzorowało i tyle. No tutaj mamy dalsze zdjęcie, to już jest obwodnica miasta, wjazdy i wyjazdy z tego portu. No i tutaj dwa zdjęcia mamy już bezpośrednio z miasta.
W mieście nie będzie aż takich wielkich zmian, jakieś tam pewne się pojawią, nowa roślinność, nowe tekstury dróg i tym podobne, ale tutaj prawdopodobnie nie będzie aż takich wielkich zmian. Jeśli chodzi o zmiany przy Eurotunelu, no to tam prawdopodobnie nie będzie żadnych, ale z tego co widzę, to w mieście też będą tutaj takie wysokie płoty, także całe miasto tutaj chroni się przed <clears throat> pewnymi osobami. Ale to nie koniec informacji, o której chciałem powiedzieć w tym filmie. Wróćmy się do pierwszego zdjęcia. I na pierwszym zdjęciu możemy zobaczyć taki oto zestaw, gdzie tutaj praktycznie wszystko jest nowe oprócz tej ciężarówki. Konkretnie chodzi mi o tą naczepę niskopodwoziową z tym ładunkiem. Jak sobie przypomnicie, w którejś tam informacji na temat Iberii była wzmianka o tym, że pojawią się nowe naczepy niskopodwoziowe, że te obecne zostaną przeskinowane, zostaną przerobione, ulepszone. Dodatkowo, co można zauważyć po tym zdjęciu, gdzie ta naczepa ma cztery osie, prawdopodobnie naczepa niskopodwoziowa będzie dostępna do zakupu jako własna naczepa, bo na przykład, żeby jeździć teraz naczepą typu podłoga z czterema osiami, no to trzeba ją kupić jako własną, no i w edycji oczywiście tej naczepy trzeba ustawić tam podwozie na te cztery osie, więc prawdopodobnie to jest zestaw gracza, który zakupił sobie właśnie naczepę niskopodwoziową, zedytował ją sobie, dał sobie tutaj cztery osie, no i dodatkowo wiezie nowy ładunek, bo takiej koparki chyba nie ma w grze. Na początku wydawało mi się, że ona jest dostępna w grze, gdzieś ją szukałem. Ona wygląda podobnie jak ta taka jedna większa, stara koparka, no ale tutaj mamy do czynienia z kompletnie nowym modelem, z innym kolorem. Co ciekawe, S C Software lubi teraz malować te różnego rodzaju modele, no żółtego na na przykład tutaj niebieski, chociaż jest też wariant pomarańczowy na jednym ze zdjęć. Dokładnie na tym, przedostatnie zdjęcie z miasta. Tutaj też mamy tą koparkę, ale w wersji pomarańczowej. No więc tutaj potwierdza się, że do E T S-a trafią też nowe naczepy. No i tego można było się spodziewać, zwłaszcza że w poprzednia informacja na temat American Truck Simulator, na temat nowości, jaka ma pojawić się tam w wersji jeden kropka trzydzieści dziewięć, też dotyczyła naczepy niskopodwoziowej, z tym, że tamta edycja była dla tych cięższych i bardziej większych ładunków. Tutaj można powiedzieć, że będzie to taka standardowa edycja, tak to nazwijmy. No ale wcześniej były takie przypuszczenia, teraz mamy w sumie takie potwierdzenia, dokładne też zdjęcia tego. Także za niedługo możliwe, że też dostaniemy informację, że coś takiego trafi też do E T S-a już oficjalnie w kolejnej aktualizacji. No i oczywiście skoro w A T S-ie niskopodwoziowe będą jako własne naczepy, no to w E T S-ie też tak będzie. No i dodatkowo na koniec tego filmu mogę jeszcze powiedzieć, albo tutaj pokazać nawet, chociaż nie będzie to dobrze widoczne, na Twitterze S C Software też pojawił się taki filmik z tymi terenami portu, no i miasta Calais. Jak coś można sobie go obejrzeć. Możliwe, że link podam w opisie, jak nie, no to znajdziecie go oczywiście na Twitterze S C Software lub pewnie też na Instagramie. I cóż, to by było na tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, jak i również do wsparcia kanału. Dodatkowo dziękuję wszystkim wspierającym i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.